Bym to zrobił.
Chłopaki, powaga. Musimy, musimy się dobrze zachowywać, Małych.
No, pierwszy raz dżentelmeni.
Tak.
E, e, bardzo wielka powaga Mawioxa, który ciągle nie powiem co mówi.
O to chodzi.
Babcia mówi się kawaler.
Chciałem powiedzieć słowa zaczynające się na B.
Beton.
O!
Beta.
Nie.
<laughs> Ojej.
Znalazłem X D karta.
A kończące się na K.
Czy X P.
Ginger. Kurde, chyba nie.
Zinger.
Czy ty w ogóle, Słonecznik, wiesz co ty mówisz?
Nie chciałem powiedzieć.
Czy ty wiesz w ogóle co to jest ginger?
To jest tak taki rudy.
E, to jest
No brawo.
No to jest taki burger z K F C, ale już nie
rudy chleb.
Umiem w angielski, ja lubię angielski.
Rudy chleb.
Bardzo.
Paweł, ty tam miałeś czerwony klucz. Z moją schizofrenią oczywiście.
No chyba o tym wie, wiesz.
Widzisz, ja jestem mądry, nie to co ty. Paweł w ogóle jest słaby. On nie umie grać w tą grę. Jak się nazywa w ogóle to, to co on gra?
To jest jakaś właśnie fajna gra tego z szwagiera.
Among Us chyba.
A. O.
<laughs> Nie, to wiadro.
To wiadro, to wiadro było czarne.
Kurde. No jak on się uratował?
Nie, granatowe.
Bo to Marcin!
Moje serdeczne gratulacje.
Wow!
I znowu mi content psuje!
Gratulacje użytkowniku, wygrało się i nas.
Ej, nie mam kontentu. Nie mam kontentu, nie będzie reklam, nie będzie pieniędzy.
No możesz mi dać content? Please, chociaż raz! Chociaż raz!
No chyba i tak jeszcze reklam nie możemy.
Marcin.
No i jeszcze nie możemy mieć reklam.
Marcin. Eee,
Musieliśmy przynajmniej chyba tysiąc subów.
reklamy będzie miał, ale nic nie będzie miał i tak, więc.
A, no dobra, dobra, tak może bardziej.
Z Mowioksa będzie miał reklamy domowe.
No ale już będzie dostawał pieniądze z tych reklam.
Tak.
Aha, no jak go złapałem?
A właśnie, trzeba zareklamować jakąś losową grę.
Masz cheaty. Tylko nie być.
No nie!
Słonecznik.
Hmm?
Słonecznik. Jaką grę zareklamować na odcinku Pawła?
Dobra, już nie zdążę.
Raid Shadow Legends.
A oczywiście teraz jest słówko od naszego sponsora, czyli Raid Shadow Legends, czyli najlepsza gra e, komputerowa i chyba też
O!
Nie!
mobilna. Na przeglądarkę też się chyba znajdzie, z tego co pamiętam.
Nie. O, o, bled, bled, bled! Paweł, ty go nie uratujesz? Aha.
Aha, bo on ginie.
Nie uratuję go, bo nie mogę.
Upsi,
Ej, nie!
Nie,
Ej, nie!
Paweł, chyba zostałeś
uratujesz mi.
Co?
sam.
Ej, mamy problem, bo niechcący wszedłem do szafki i nie mogę się wydostać.
Essa z tobą.
Łatwo z tobą, ale za słaby jesteś.
Czekaj, czyli co, nie zblokowałeś się i nie możesz nikogo łapać?
No.
Essa to będzie miał odcinek.
<laughs>
Łatwo, łatwy level, słaby jest.
E, nie, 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 nie. Ja wiem, że to jest podpucha.
Darmowe pieniążki wlecą.
Nieprawda. Mam taki pomysł.
<laughs> Łatwe pieniążki, a słaby jesteś. Łatwe ekstra.
Ej, czemu ja, Ej, co jest? Ej, pomocy, grę zbagowałem! Ej, nie mogę się ruszyć, Paweł, pomóż mi! Ej, co?
Nie.
Ej, co jest?
Było go tam widać.
Ej, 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 czekaj, ja mam zrobić streama, że uczyli, ale zaczytałem grę i dosłownie.
Nie, tylko Paweł. Tylko Paweł stream.
Autism.
Ej, pomocy koło jedynki, pomóż mi.
Dostałem sto procent na tym teście.
Pomóż mi.
Spoko, pomogę ci.
Ale weź serio.
No gdzie niby ty jesteś?
No ale serio, zobacz.
S?
Ja nie mogę się ruszyć.
Ty to on, G trzy to...
O to chodziło.
E, Paweł, to jest moje przysłowie.
E, nic nie było twojego, okej?
Na pewno?
Tak, na pewno.
No prawo autorskie na to słowo.
Jesteś tego pewny?
Na pewno nie było nic twojego, ze względu na to, że jakby teraz ja mówiłem, a ty nic nie mówiłeś, że to twojego.
Nie było nic o innej karnacji, więc na pewno nic swojego.
Ja bym na twoim miejscu się upewnił.
Nie, dzięki. Dobra, dwusetny będzie.
Mm.
Jak, jak będzie ten to Małych, przygotuj się. Małych?
Jest.
Black nigga, black nigga.
Co było za dwusetny?
Co?
E, całe nic.
sto dwadzieścia? A, czyli tylko tyle, okej, dobra.
Nawet ticketów nie ma.
Dostałeś?
Scam.
Co nie?
Welcome.
E, mi się wydaje, że dwieście pięćdziesiąt będzie e, coiny. E, Boże, nie coiny, tylko tikety.
Welcome.
Nie wnikam.
Welcome to the game.
Czemu nie dostałeś ticketów? Może, może nie myśleli, że kurde ktoś będzie tak dużo grał w tą grę.
Ukradłem je.
Ej, Paweł, zobacz tego buga, bo ci wysłałam.
Zjadłem je.